Dzień dobry Wam.
Dzień dobry.
Mamy, jesteśmy z Maksymilianem na cmentarzu opuszczonym w nieistniejącej już wsi Studzianka. Przyjechaliśmy tutaj. Nie znamy tych ludzi tutaj, co są pochowani. Nie wzięliśmy żadnej świeczki, ale zaraz znaleźliśmy stary znicz. Napakujemy tam kory brzozy i zapalimy, żeby nie czuli się do końca samotni w ten piękny dzień.
Tak. To jest właśnie nasz plan.
To jest nasz plan, dobra. Wytłumaczę, o co chodzi z tym plemieniem, bo widzę, że nie każdy skumał, a nie chcę, żeby powstawały jakieś teorie spiskowe. Nie ma to nic wspólnego z leśną grupą wsparcia, nie ma to nic wspólnego z tym, że będziemy chodzić i pukać do drzwi jak fotowoltaika czy jechowcy i mówić: dzień dobry, czy chciałby pan porozmawiać o plemieniu? Nie o to chodzi. Założeniem jest to, że ja za darmo daję czołówkę, za darmo daję grafikę. Grafikę zaprojektował Marcin Lykan-Smolarek, na Instagramie znany, znany jako Nordic Princess, świetny grafik, mój kolega jeszcze z czasów liceum. My to dajemy na świat, że jeżeli panowie kręcicie jakiś materiał, jakiś odcinek i nagle wam przyjdzie do głowy na przykład taki moment, kurczę, a może to by się przydało facetom, którzy nie wiedzą, co ze sobą zrobić. I to nie musi być związane z tematyką waszego kanału i z tematem waszego odcinka. To wtedy tak, jak w telewizji pojawia się przerwa reklamowa, to wrzucacie czołówkę The Tribe, wrzucacie tribe'owe logo. Wszystko jedno, co zrobicie, to zależy od was. Tu nie ma żadnej formuły wymyślonej na to, narzuconej, broń Boże. I mówicie, a panowie, a chciałbym wam powiedzieć na przykład, że zrobiłem to, albo proponuję zrobić to, albo taka porada, albo żeby pocieszyć, albo żeby coś facetów do czegoś zmotywować i wrzucacie przerywnik, cyk. Ogólnie rzecz biorąc, Tribe jest wyłącznie dla biologicznych mężczyzn. I wam powiem, że też bym ujął w tym coś, co jest mało prawdopodobne, ale jeżeli ktoś uległ złej propagandzie, złym siłom i zmienił sobie płeć, ale ma te same chromosomy co my, też bym go przyjął. Musi być biologicznym facetem, bo to jest dla nas ruch, nie dla kobiet. To jest dla nas po prostu. A jak kobiety zaczną to wykorzystywać, bo pamiętajcie, że kobiety niszczą wszystko to, co faceci sobie stworzą dla siebie. Nie, Maksiu? Ja nie będę z nimi walczył, nie chce mi się. Ale po prostu wrzucacie sobie przerywnik, czołówkę, wrzucacie sobie logo i mówicie, panowie, a może pomogłoby wam to, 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 czy tamto, nie? Po prostu. A jak wpadacie na pomysł w nocy, czy na klopie, czy pod prysznicem, to sobie go zapiszcie i nawet shorta zróbcie. I wrzucamy, i ja widzę to w ten sposób, że to nie musi być na YouTube'a, to może być na każdej platformie, to może być na TikToku, to może być na, na fejsie, wszystko jedno. Hashtag tribepolska, bo tribe to dużo znajdziecie na internecie tego, a tribepolska to to nie. I w momencie, jak na przykład będziecie chcieli sobie poszukać, czy to się rozwija, jak to się rozwija, to, to, to taki hashtag. Czyli jak na przykład do waszego filmu wrzucacie taki właśnie przerywnik tribowy, plemienny, to tak, to, to sobie to wrzucacie. Dodajecie do filmu wtedy hashtag taki, albo do posta, wszystko jedno. I to nie jest centralizowane, to nie jest kurwa kult, gdzie ja jestem jego tam guru, czy szefem, czy czymś tam. Nie, nie. To w ogóle nie ma żadnej struktury. Żadnej. Nie, nic. Nic takiego, nie? Możecie sobie ramkę zrobić na fejsie, ja sobie zrobię taką ramkę, nie? Tak dodam sobie do, do, do profilowego. I słuchajcie, grafika to tu się wyświetli wam gdzieś albo w opisie adres e-mailowy, gdzie ja wstawię autoresponder, gdzie wyślecie na to maila, dostaniecie autoresponder od razu z grafiką wektorową. Możecie sobie robić t-shirty, możecie robić sobie z tego naszywki, możecie robić sobie naklejki na samochody. To jest coś, co ja będę chciał na pewno robić. I to nie, nie chodzi o to, żeby to rozpowszechniać i hajs zarabiać. Jeżeli ktoś wymyśli sobie, że tam będzie z AliExpressu zamawiał jakieś ogromne ilości rzeczy z logiem Tribe'a, róbcie sobie. Założenie jest takie, że to ma być projekt w stu procentach non-profitowy. Jak ktoś na tym zacznie biznes robić, to, to będzie jego błąd. Ja nie będę tego potępiał, nie będę tego zabraniał, nie będę się o prawa autorskie kłócił z nikim. To jest kwestia po prostu jakby według mnie złamanie takiej zasady. Ale zasady to ja sobie wymyślam dla siebie, nie dla was, nie? Ja, ja mogę tylko sugerować. I fajnie będzie kogoś na ulicy czy na drodze spotkać, kto ma takie logo. Wtedy się możemy przywitać, możemy sobie zbić miśka, bo mnie taka osoba dostanie zniżkę, lepsze traktowanie. No bo to jesteśmy braćmi, nie? No to chodzi. Nie będzie Discorda, nie będzie grup dyskusyjnych, <laughs> nie będzie grupy na Facebooku, żadnej struktury. Po prostu ten, kto chce pomóc innym, ten, kto chce stworzyć jakieś takie braterstwo, Po to to jest. Nic więcej. Żadnej filozofii głębszej w tym nie ma. To, że ze specjalsami rozmawiam na temat spraw filmowych, to nie jest związane z tym tematem, to jest związane z lasoterapią. Nie? Strasznie fajnie. Humor nam się poprawił, że zmarli nie są sami. Oprócz nas przyjechało jeszcze O S P Leszno. Zapalić znicze. Duch w narodzie jest.
Tak. Tak właśnie.